Dzisiaj chcieliśmy Państwu zaprezentować spot, spot profrekwencyjny, gdzie chcemy wszystkie osoby, które są jeszcze niezdecydowane, które myślą, czy w niedzielę udać się na wybory, czy też nie, zachęcić do tego, aby w tych wyborach wziąć udział, bo jest to bardzo ważna sprawa. Chcemy, aby ta frekwencja była znacznie wyższa niż w ostatnich wyborach do Europarlamentu. Ten spot był realizowany na terenie całego kraju. Pytaliśmy Polaków, dlaczego te wybory są tak bardzo ważne i mam nadzieję, że wszyscy Polacy, którzy ten spot już od jutra będą oglądać w telewizji, a dzisiaj pojawi się także w internecie, zainteresują się tym i rzeczywiście w niedzielę wszyscy pójdziemy głosować, bo jest to rzecz absolutnie bardzo ważna.
Prosimy o prezentację.
Takie miganie się, no to, to, to do niczego dobrego nie doprowadzi.
Żeby później nie było takich na przykład rzeczy, jak na Ukrainie teraz się dzieje.
Trzeba wiedzieć, na kogo zagłosować i czego się chce.
Poświęcić minutkę z dowodem osobistym.
A nie, że ja będę siedział w domu.
Później ludzie siedzą, narzekają, a nie zrobili nic w tym kierunku.
Ruszmy tyłki dwudziestego piątego maja.
Bo to nic się nie kosztuje, a każdy głos się liczy.
Po prostu bym wzięła za rękę i zaciągnęła ze sobą. <laughs> Tak bym zrobiła to. Na siłę po prostu.
Szanowni Państwo, jak widzicie, jest to spot nie agitacyjny, a zachęcający do udziału w wyborach. Jest to interes Polski, Europy, aby ta frekwencja była jak najwyższa, bez względu na to, jaką decyzję przy urnach wyborcy podejmą. Najważniejsze jest to, żeby brać odpowiedzialność za te wybory i uczestniczyć w nich, tak aby ten głos i ta reprezentacja była jak najbardziej reprezentatywna.
Ale oczywiście Platforma Obywatelska ma najlepszą reprezentację. dwudziesty piąty to już dosłownie ostatnie, ostatnie dni kampanii. Wszystkich, wszystkich zachęcamy do tego, aby wziąć udział w tych wyborach. To są najważniejsze wybory i mam nadzieję, że wszystkie osoby, które są niezdecydowane, podejmą tą decyzję i w niedzielę zagłosują. Dziękujemy bardzo.